Witam, tu Jasna Strona Mocy. Dzisiejszym tematem będzie Logos. Jak go widzieć w codziennym życiu i jak z tej wiedzy korzystać. Omówię te siedem głównych praw Logosu. Logos to jest duch świata, w którym żyjemy. Wszystko tu jest logosem. Coś takiego jak szatan, czyli ten dolny biegun musi istnieć, bo życie to walka. Gdyby nie było tej walki, nie było bólu, to byśmy, byśmy spali i byśmy się straszliwie degradowali. On daje ten taki opór. Jeżeli chce się rozwinąć mięśnie, tak najprostszy przykład, to się bierze ciężarki i się ćwiczy. I właśnie tym oporem to jest właśnie ten szatan. W jeziorze czy tam w morzu są ryby drapieżniki, tak jak Dracula dra. Po co one są? Żeby wyłapać te słabe. Więc te de- demony różne wyłapują te słabe dusze i je niszczą. Takie są reguły gry. Słabi są zjadani, są pokonywani. Tak działa ten logos. Ale oczywiście w religii tego nie powiedzą. W religii będą mówić błogosławieni ubodzy w duchu. Czyli y, fajni są ci, którzy są nędzni. Zresztą mówią wprost, ostatni będą pierwszymi. Jakoś tego w życiu nie ma. W życiu liczą się tylko zwycięzcy. Zresztą my lubimy oglądać najlepszych sportowców, najlepszych wojowników. Bo lubimy oglądać chwałę, bo się z tym utożsamiamy, bo sami chcemy zwyciężać. Bo tu liczą się zwycięzcy. O przegranych się nie mówi. Ale religie to dają właśnie taką złudną nadzieję. O, teraz cierpicie, teraz cierpicie, ale gdzieś tam po śmierci będzie fajnie. Tam lądują chrześcijanie, tam. Dlaczego pierwsze prawo Logosu jest nazwane prawem mentalizmu? Czemu umysł to jest mentalny? Bo men to też jest, men to też są ludzie. Nie lubię tego słowa człowiek używać, to są ludzie. Bo tylko z pozycji ludzi, czyli z pozycji menów, możemy pojąć prawa życia. Zwierzęta nie mają takiej możliwości. Ale dla większości ludzi najatrakcyjniejsze są rozrywki, zwyrodniałe rozrywki zwierzęce. Ale oni nie wiedzą, jak ten świat działa. Poznają go. Drugie prawo Logosu jest prawem mentalnym, tak jak wszystkie inne. Uświadomienie sobie tego jest bardzo ważne, bo nas tu uczyli tępego materializmu. Taka, że to wszystko taka tępa materia wybuchło, porobiły się te heliocentryzmy, jaka tępawka. I od nas tak naprawdę bardzo wiele zależy.
A tutaj tak uczą. Nie, to ode mnie nie zależy, nie zależy. Tak, bo już się poddałeś praw życia. Nie znasz, jesteś przegrany i od ciebie już nic nie zależy. Najważniejsze jest podtrzymywania życia. Bo logos to jest życie i to jest najważniejsze. Kto podtrzymuje życie, to jest godne, a kto niszczy życie, to jest niegodne. Tak, weźmy na ten, spójrzmy na ten nieszczęsny seks. To nie jest podtrzymywanie życia, to jest rozrywka. To jest tu nisko i to jest grzebanie się w dolnym biegunie naszego życia, czyli w dupie. Przekazywanie życia to już jest co innego. Korzystamy z dolnego bieguna i przekazujemy życie i potem to życie rośnie. Także zrozumienie tych praw logosu to jest jedyny klucz do szczęśliwego, świadomego życia. Jeżeli ktoś żyje nieświadomie, nie ma żadnych szans na szczęśliwe życie. Chwilowo może parę razy mu się fartnąć, ale to tylko chwilowo, a potem już jest coraz gorzej, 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 gorzej. Wystarczy rozejrzeć się. Znając te prawa życia, możemy życie kreować. I jak w górze, tak i na dole. Mówią, że jakiś Bóg wykreował to. I coś jest z tym prawdy. Bo tą stronę wykreowali jacyś archonci. Ktoś to stworzył. Znaczy stworzył, ułożył, tak jak my ogródek. Kopiemy, siejemy, żeby mieć z tego korzyść. Ktoś hoduje świnie, żeby mieć korzyść. Potem zabić, zjeść, sprzedać. My możemy też kreować życie, tylko jeżeli będziemy kreować życie niegodne, przypuśćmy tak jak hodowla świń, że dla wysokich istot, a świnie to już jest dosyć wysokie zwierzę, one bardzo cierpią, to potem te cierpienie wróci, więc to nie jest interes dla nas. My jesteśmy takimi maleńkimi logosikami i jeżeli znamy te prawa, możemy kreować i możemy stawać stopniowo kreatorami, czyli bogami. Jeżeli ktoś żyje nieświadomie, wszystko mu będzie odebrane, ponieważ nieświadomość jest tutaj nisko. I co z tego, że ktoś uczciwie pracuje, solidnie, ale jest nieświadomy. Ten wyraz uczciwie. Uczciwie to jest, jak się ktoś uczy. Czyli źle to nazwałem, jak ktoś tak robi, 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 robi i nie wie po co robi. My mamy pracować w sposób świadomy, wiedzieć po co, na co. Weźmy takiego, przypuśćmy Jana Kowalskiego, czterdzieści lat pracował, o piątej rano wstawał, składki płacił, marzyło mu się, że jak przejdzie na emeryturę, to sobie pożyje. A okazuje się co? Ma te sześćdziesiąt parę lat, tyle różnych chorób, musi płacić mafii medycznej, tu go boli, tu go boli. O ile dożyje tego wieku emerytalnego, bo dużo takich Janów Kowalskich nie dożywa. Dlaczego? Bo żyją w sposób nieświadomy. I co z tego, że robił, robił, robił? Ale on się nie chciał uczyć.
Dużo ludzi jest takimi robotnikami, takimi można nazwać nawet pracocholikami. Robią, robią na tej płaszczyźnie niskiej, mechanicznej. Nawet jeżeli się zetkną z taką wiedzą, co ja tutaj przekazuję, nie chcą tego słuchać. Nie chcą. I oni tak robią, robią, robią w poczuciu, ach, jaki ja jestem wspaniały, ach, jaki jestem wspaniały. My mamy tu umysłem, a nie tylko rękoma, rękoma, rękoma. Ja kiedyś miałem takiego ucznia, współpracownika i byłem u takiego jasnowidza sanżerskiego. Znaczy, ja byłem ze zdjęciem jego. Byłem i się spytałem, czy ja z nim będę razem coś działać. I ten jasnowidz powiedział mi, a to jest taki prawdziwy jasnowidz, żebym przypadkiem nie próbował z nim razem coś działać, bo będą nieszczęścia. Ale ja mówię, on jest taki pracowity. Tak, rękoma, ale nie tu, to nie jest dla ciebie partner. Ja widzę po niektórych działkach, jak niektóre działki są odpieprzone, czyściutko, równiutko wymalowane, traweczka wycięta dokładnie na dwa centymetry co do milimetra. Jak urośnie na dwa i pół centymetra, już kosiarką jadą. Ale patrzę na ich twarze. Smutne, nieszczęśliwe, schorowane, wątroby zawalone, ojej, jeszcze brzuchy z gównami, kłócą się między sobą, ale działeczki mają odpieprzone. I co? Zewnętrznie, tak, są bardzo pracowici zewnętrznie, ale wewnętrznie nie wiedzą nic i ich życie jest smutne. I dla nich taka robota, taka tępa, nieświadoma robota, to jest taka ucieczka od własnych myśli. I jak się komuś nie podoba być się w ludzkiej formie, a ludzka forma jest mm, zaprogramowana głównie na naukę i oni chcą tylko takie zwierzęce doznania i taką mechaniczną robotę, to w następnym wcieleniu może być im to zebrane i lądują jako zwierzęta i już nie mają rozterek mentalnych. Jak taki Jan Kowalski pracował nieświadomie, to musi mu być to odebrane. Tak to działa. I to jest dla jego dobra, chociaż to jest bardzo bolesne. Całym logosem zarządza jeden wielki duch. Kim on jest na tym poziomie, nie mamy żadnych szans, żeby tego ogarnąć, ale z drugiego prawa logosu, czyli że, że te rzeczy są do siebie podobne, jak w górze, tak i na dole, możemy zobaczyć, że jakikolwiek organizm, a ten wielki logos to jest taki wielki organizm, musi być zarządzany przez jedność, jakąś wielką, wielką inteligencję, która to wszystko jest w stanie ogarnąć.
Dla nas to jest nie, niepojęte. Religie to po prostu mówią bzdury. Popatrzmy na nasze takie mniejsze organizmy, na przykład na firmę. Jakaś firma, żeby dobrze funkcjonowała, musi mieć jednego szefa. Zobaczmy na wojsko, na oddziały. Jest duża armia, dzieli się na różne mniejsze oddziały i każdym oddziałem zarządza zawsze jeden dowódca. Wtedy jest wiadomo, o co chodzi i taki organizm może istnieć. Nam tu wcisnęli taką bzdurę, demokrację talmudyczną, że mamy się kłócić. To jest takie właśnie N W O. W rodzinie ma być jeden dowódca. Jeden. Zawsze to był oj. Ojciec, bo oj to jest kierownica i on był szefem. Szefem były rody. I zawsze był jeden senior, jeden wódz, który tymi rodami rządził. W państwie był jeden król, który miał władzę. A teraz co? Kłócą się. To, co się dzieje w Sejmie, to jest po prostu jakaś paranoja. Taki teatr dla gojów. I tak jak w górze, tak i na dole. Kłócą się w Sejmie, kłócą się w rodzinach. I te rodziny to są żadne rodziny i to jest żadna władza. Ci posłowie to są po prostu awanturnicy. Ja bym ich pozamykał do obozów pracy albo wygonił. Tam, gdzie są kłótnie, tam źle się dzieje. My tu w J S M-ie, w centrali się nie kłócimy. Mamy zrozumienie, jak wychodzi jakiś problem, mówimy, rozwiązujemy i zajmujemy się swoimi zajęciami, swoją pracą. Ale ja tu jestem szefem, królem. Drużyna jakaś sportowa, czy jakakolwiek, zawsze ma kapitana. Na okręcie kapitan. On się konsultuje. Mądry król, mądry kapitan zawsze się konsultuje. Ale on głównie postanawia i nikt nie ma prawa podważać jego decyzji. A tu w rodzinach się kłócą. Kto w obecnych rodzinach rządzi? Powinien rządzić mężczyzna. Oj, ojciec. A kto rządzi? Z tego, co ja tu widzę, to kobiety rządzą. Dzieci rządzą. Pierw jest energia męska, żeńska, nijaka. Zobaczcie, jaki obłęd. I te rodziny są nieszczęśliwe tam, gdzie kobiety rządzą. A dlaczego one rządzą? Bo, bo już nie ma mężczyzn, są faceci, którzy lubią seks. Jak to mówią, rządzi kurwa i złodziej. Jeszcze rządzą dzieci. Też widziałem, jak dzieci rządzą. Dzieci rządzić najniżej w tej hierarchii życia, a czasami jest jeszcze gorzej. Czasami jeszcze rządzi pies w domu albo kot. To są takie upadłe czasy. Ale żeby dobrze rządzić, trzeba mieć wiedzę.
I mieć świadomość tego, że jak się ma wpływ na innych, jest bardzo duża odpowiedzialność. Jeżeli jest jakaś grupa, która pozwala sobą rządzić i ten ktoś przyczynia się do ich cierpienia, na niego spływają bardzo duże kary. Jeżeli im się oczywiście lepiej żyje, to na niego spływa nagroda. W dawniejszych czasach ludzie o tym wiedzieli i nikt nie pchał się do koryta. To jest bardzo odpowiedzialne mieć wpływ na innych ludzi, bo jeżeli ma się negatywny wpływ, to potem bardzo długo można bardzo, bardzo cierpieć. Do władzy najczęściej pchają się największe tępaki karierowicze. Wystarczy zobaczyć na ten Sejm, co tam się dzieje, na tych burmistrzów, wojewodów. W państwie powinien być jeden król, który będzie mieć silną władzę i mądrych asystentów, doradców. Kiedyś na ziemi był jeden cesarz. Wielki cesarz na ziemi. Tutaj te ciemne siły próbują jakieś cesarstwa odtwarzać. Ale w dawniejszych czasach ci królowie to byli święci królowie, oni mieli tą wyższą wiedzę. I wybór na króla był bardzo prosty. Widzieli aury, potrafili rozpoznawać, kto na jakim jest poziomie. Rada starszych się zebrała, popatrzyli po sobie, kto najjaśniejszą ma aurę. Mówili, wiesz co, ty najbardziej świecisz, ty będziesz naszym królem. Ty masz aktywną siódmą czakrę. On tak popatrzył. Mhm. Tak, dobrze, będę. I on, i on tą władzę traktował jako obowiązek i starał się to wypełnić jak najlepiej. A w tej chwili to takie świnie się pchają do koryta. Nie ubliżając oczywiście tym świniom, które są w chlewach, te, te takie prawdziwe świnie. Najlepiej widać, że jak jest jakaś grupa, powinien być jeden kierownik, to najbardziej to widać w samochodzie. Bo w rodzinie to się mówi, a rządzimy razem. Ja się pytam, kto ma władzę. Jak ja już słyszę, że rządzimy razem, to wiadomo, że kobieta rządzi. Weźmy taki samochód, drugie prawo. Jak w górze, tak i na dole te same prawa są. W samochodzie jest jedna kierownica, czyli jedna oj. Jedna oj. I teraz jeżeli raz będzie łapać za tą kierownicę żona, raz dziecko, raz pies, na pewno będzie wypadek. Dlatego tak dużo jest rozwodów, tak dużo jest wypadków. Poza tym taki, taki mężczyzna czy taki facet, jeżeli nie umie rządzić, nie umie kierować, to, to będzie wypadek. Żeby kierować samochodem, są kursy i bardzo dobrze, że jest, że jest nauka jazdy, ale nie ma w ogóle nauki, nauki życia. To my tu na J S M-ie uczymy. To są dopiero początki. Uczyć powolutku, od dzieci. Odtwarzamy to, co kiedyś było, czyli stary porządek świata, czyli po angielsku to byłoby Old World Order, czyli Owo. Jeśli weźmiemy człowieka, człowieka, ludzia, weźmiemy ludzia, ludzia jednego, to on też ma ileś tam ja. I też potrafi być podzielony. Najważniejsze jest, żeby człowiek miał jedno silne, scentralizowane ja. Wtedy to jest człowiek. A jeżeli on ma ileś ja, to jest, to jest ludź. A jeżeli jest jeszcze opętany ilomaś demonami, to jest cmentarniakiem. My mamy różne organy, różne centra świadomości. To jest dłuższy temat. I każde takie centrum to jest, to jest ja. To jest nasze państwo. I chodzi o to, żebyśmy my, nasze ja, żebyśmy byli królami w naszych ciałach. I teraz tak, jeżeli ktoś nie umie zarządzać własnym ciałem, a cmentarniaki o tym nie mają pojęcia i biorą się za zarządzanie i innymi ciałami, to tylko może być katastrofa. Cmentarniacy są po prostu opętańcami, są podzieleni i skłócają, dzielą, niszczą innych, niszczą siebie i niszczą innych. Tak jak ci opętani politycy, PiS, P O, tam wszyscy po kolei. Oczywiście wśród polityków czasami pojawia się coś tam lepszego, żeby nie było, że ja wszystkich wrzucam do jednego worka. Ten patologiczny organizm natychmiast go niszczy. Ja nie mam zamiaru startować na żadnego burmistrza, prezydenta i tak dalej, i tak dalej, bo to jest machina diabelska. Gdybym ja wszedł do tej piekielnej machiny, musiałbym się dostosować. Ja jestem mały, machina jest wielka. Jeżeli będę działać przeciwko tej machinie, tak jak czasami ci politycy, którym się coś budzi, działają przeciwko tej machinie, są uśmiercani. Bardzo często. Jak za bardzo podskakuje ta machina, go miele. Ja do tej machiny nie wchodzę, ja stwarzam swój organizm, jasną stronę mocy, ten organizm w tym organizmie. I oni nie mają prawa mnie zniszczyć, bo ja się kieruję innymi prawami i inne siły za mną stoją. Żeby być politykiem, trzeba duszę sprzedać i tam wejść. Jeżeli on tam wszedł, musi się stosować do tamtych reguł. Tylko ja tutaj daję swoje prawa zgodnie z tymi górnymi prawami życia. Jeżeli ktoś chce tu z nami bliżej współpracować, czy tu do nas przyjechać, musi stosować się do reguł, które ja tutaj ustaliłem. Jeżeli zaczyna tutaj kombinować po swojemu, jest usuwany. A mieliśmy tutaj ileś tam przypadków.
A jeżeli komuś się moje prawa nie podobają, proponuję pokazać, co potrafi. Stwórz swoje T V, swój organizm. Zobaczymy, czy będziesz mieć asystentów. To nie jest takie łatwe. Najłatwiej złorzeczyć na kogoś. To każdy cmentarniak potrafi. To jest żadna umiejętność. Jest takie zdanie, jaki mistrz, tacy uczniowie. I to jest prawda. Kiedyś dawno temu, jak zaczynałem moją drogę, to miałem nędznych uczniów, ponieważ sam miałem słabą wiedzę. Nie znałem ogromu tych różnych praw. Popełniałem dużo błędów, dlatego trafiałem na gorszych uczniów. Ale pożytek był taki, że ja się uczyłem. Ja się uczyłem. Widziałem, że coś jest nie tak. Robiłem korekty. To jest wszystko związane z drugim prawem logosu. Jaki nauczyciel? Tacy uczniowie. Ktoś tam taki ładny wpis dał pod filmem moim, że jaki nauczyciel, to chodzi o mnie, tacy uczniowie. Chodzi o to, że chwalił moich asystentów. Ja ze swoich asystentów jestem dumny. Oni są przeselekcjonowani, to są asy. Mam ich trójkę. Jakby ktoś chciał, bardzo chętnie. Są wolne miejsca. Może być czwarty, piąty. Tylko musi być selekcja, musi przejść przez egzaminy. A najważniejszy jest egzamin praktyczny, życiowy. Po prostu pobyć tutaj z nami. Pierw jest egzamin teoretyczny, można się go bardzo łatwo nauczyć, ale dla wielu to nawet ta teoria jest bardzo trudna. Najtrudniejszy jest egzamin praktyczny. Tego nie można wyryć na blachę i mechanicznie odtworzyć. Wtedy widzimy, jak razem pracujemy, kto kim jest. Czy się tu nadaje, czy się nie nadaje. Polska, Słowianie, jesteśmy pod okupacją Watykanu i oni tam w tym ok- głównym okupacyjnym radiu pieprzą, że już jak jest płód, od pierwszych chwil to już jest człowiek, żeby przypadkiem nie usuwać. Ja oczywiście jestem przeciwko aborcji i przeciwko wszelkim niechcianym ciążom. Ciąża ma być chciana, zaplanowana. I oni dają takie rozwiązanie, te bestie. Stworzyli takie okna życia. Chodzi o to, żeby ludzie, żeby cmentarniaczki rodziły te dzieci i żeby im oddawały. To takie rozwiązanie, bo dla nich jest kasa. Oni, oni potem takie dziecko sprzedadzą dla jakichś satanistów na ubój rytualny albo na, na części zamienne, na organy. Oni są dobrzy, oni we wszystkim widzą kasę. Także <laughs> dla nich jest to okno życia, bo mają kasę i mają lepsze życie. Język polski. Dlaczego ten język polski jest taki patologiczny?
Nie może być lepszy, bo Polacy, Słowianie dali się tak nisko zepchnąć i mają takie życie przeklęte. W tym polskim języku jest tak dużo wyrazów poprzekręcanych, jeszcze jest tak dużo przekleństw. Dlaczego jest tak dużo przekleństw? Dlaczego tak dużo Polaków lubi te wulgarne wyrazy używać? Nie dosyć, że używają, to jeszcze używają z taką przyjemnością. Mniej więcej wstawi tych k, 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 to taki, taki większy uśmiech, taka większa radość, taka większa satysfakcja. Przekleństwa są przekleństwem. Mają życie przeklęte i muszą używać przeklęte wyrazy, bo ten język jest przeklęty. Mój język jest czysty, ja o wyrazach wulgarnych mówię, ale to w kontekście omawiania jego. Ja normalnie nie używam żadnych jakichś takich przecinków, nawet kurde, chyba że dla żartu czasami sobie użyję, ale to już jest zupełnie co innego. Jaki język, tacy ludzie. My tutaj między sobą mamy troszeczkę inny język, to jest taki jakby polski język, ale wyczyszczony z tych patogenów. I powoli usuwamy te najbardziej takie poprzekręcane wyrazy. Czasami nie da się coś powiedzieć tak naprawdę logicznie, bo nie ma synonimu. Tak ten język został wykastrowany. Taki wyraz. Niech tak się stanie, niech tak będzie. Przecież niech to jest przeczenie. Nie. Niechaj, zaniechaj. Przecież to jest nie. Tak przestawili. Teraz nie to znaczy tak. Biały to znaczy czarny. I pełno tego jest. Ale oczywiście w budach tego nie powiedzą. Profesor Miodek, ten ściemniacz, też o tym nie będzie mówić. Jaki ubiór, tacy ludzie. Wystarczy zobaczyć. Zrobiłem ten film o tych dupach, jak kobiety chodzą poniżej nierządnic sprzed stu lat. Obecnie to są nierządnice. Eksponowanie dupy to jest coś bardzo niskiego, ale one mają tak niską świadomość, świadomość mają w dupie, dlatego tą dupę tak chętnie pokazują. Z kolei faceci tak mają niską świadomość, też mają w okolicy dupy, dlatego tak tą dupę lubią oglądać. Gdyby byli mężczyźni, to tym kobietom zabroniliby tak chodzić. Palcami by wytykali, one by się wstydziły z dupą wyjść na ulicę. Również po mieszkaniu by się wstydziły chodzić w jakichś leginsach czy w jakichś dżinsach. Godnie by chodziły ubrane. Niegodni ludzie, niegodny język, pokarm, niegodny ubiór, niegodne zachowanie. To wszystko ze wszystkim jest połączone. Zgodnie z prawem logosu. Pokarm. Pokarm. Ci niegodni ludzie muszą mieć niegodny. Cmentarniaki jaki pokarm mają? Cmentarny, co najbardziej lubią? Trupa wciągać. Jak mają te swoje święta cmentarne, to najwięcej jest szyneczki, a to jest dupa z martwej świni, kiełbaski.
Co cmentarniacy najbardziej lubią, jak mają wolny czas? Grilla! Tam sobie świnie grillują. Lubią się odurzyć jakimś piwem, najlepiej z puszki aluminiowej, bo to najlepiej idzie w dekiel. Słuchają jakiejś takiej nieharmonijnej muzyki cmentarnej, a potem na końcu najatrakcyjniejszy moment wieczoru, jak to? Uśmiercanie energii płodności, wypalanie energii życia. Energia płodności jest energią życia. To się nazywa seks i oni to nazwali miłością. Oni się po to w pary łączą, żeby im dupcenia nie zabrakło. Ale to jest ich cmentarne życie. Z mojego punktu widzenia jest to bardzo takie nudne, powolne umieranie. Ale dla nich jest to życie. Także uważajcie, nie mówcie nigdy cmentarniakom, że są cmentarniakami. Nie mówcie tak wprost, bo oni się mogą zdenerwować i mogą nawet was uśmiercić. Oni potrafią być agresywni. Najbardziej widać, kto jest kto, jak on spożytkowuje swój wolny czas. Nie mówię spędza, bo cmentarniacy spędzają wolny czas, tak jak się bydło spędza do obory, jak się płody spędza, jak się sen z oczu spędza, wypędza, to jest coś takiego negatywnego. Cmentarniacy spędzają. Ja mówię spożytkować. Cmentarniacy spędzają, my poświęcamy czas albo spożytkujemy, żeby był pożytek, a pożytek w wyrazie pożytek jest życie, czyli coś dla życia działamy. To na dzisiaj tyle. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam Sanjaya i zapraszam na kolejne odcinki o Logosie.